No dobrze, Rysiek, weź wyciągnij te rzeczy z taksówki, Maciek pomóż mu, lepiej się pospieszmy, te cholerne mędy pewnie zaraz tu będą. No racja, ale dlaczego musimy od razu uciekać? Może byśmy zastawili jakąś pułapkę, dostaliby po dupie i by był spokój. Nie ma czasu na kombinowanie, jak Niko załatwi paliwo, to od razu stąd dylamy. O, i już nadjeżdża, trzeba załadować towar. Dobra, wrzućcie te rzeczy. Panie, zabieraj ten złom z drogi. Noż kurna, nie widać, że mam problem? Problem to będziesz miał, jak twój mózg wyląduje na ziemi. Zabieraj tego gruchota, ale już. Czego tam? Przyjechałem tutaj trochę pohandlować i myślę, że na pewno mam coś dla was ciekawego. A więc mówisz, że masz beczkę piwa lub czegoś mocniejszego? Nie, ale na pewno tym, co mam, nie pogardzicie. Dobra, otworzę bramę, ale ostrzegam, bez żadnych numerów, bo będzie po tobie. He, czyżby nowa twarz w tej okolicy? Dawno nie widziałem przybyszów spoza miasta. Możliwe, jednak mam sprawę niecierpiącą zwłoki. A niby jaka to sprawa, jeśli można wiedzieć? Dowiedziałem się, że macie spory zapas paliwa, które bardzo by mi się przydało. Paliwo to bardzo cenna rzecz, chyba jesteś tego świadom. Oczywiście jestem przezony i przygotowałem coś na wymianę. Co ty na to? A niech mnie, skąd ty masz tą broń? A ma się dojścia tam i ówdzie. To jak, zgadzacie się na wymianę? Jak dla mnie jest to wystarczająco uczciwe. Umowa stoi. Stój, nie ruszaj się, kurde Rysiek, do kogo ty celujesz, weź się opamiętaj. Sorki, dawaj wchodź, już na ciebie czekają. No mam nadzieję, że przynosisz dobre wieści. No co prawda nie jestem wysłannikiem przyszłości, ale udało mi się z nimi dogadać. To bardzo dobrze, a teraz usiądź z nami. Maciek uruchomił ten stary telewizor, czas obejrzeć jakiś film. No chętnie zobaczę.
Oh Gérard, oh Gérard, j'ai appelé les flics, hein. Oh.
C'est fait, il y a Marlène.
Gérard.
Serge, c'est bon, il y a Marlène qui est en train de les appeler là.
Arrête.
Tu montes dans le tracteur, tu recules. T'as pas besoin de te foutre sur lui.
Gégène, arrête.
Déjà là-haut, tu me fais là-haut.
Gégène,
Le moyen. Le moyen.
<laughs>
Méfie-toi de ta gueule. Attention, rien à foutre là. Il va pigeon. Rien à foutre là. Monte, parce que tu vas t'assommer de crever. Monte, hein. Il crève. Allez, méfie-toi de ta petite route.
Ah, parce qu'il a un...
Gérard, Gérard, arrête. Arrête, Gérard.
No to było całkiem niezłe, ale teraz jest ważniejsza sprawa. Trzeba jakąś zabrać te paliwo z wioski. Spokojnie, wszystko mam pod absolutną kontrolą, zaraz obok znajduje się plac budowy, tam są beczki po paliwie. Dobra, zbierajmy się.